Bruno Ferrero. trzysta sześćdziesiąt pięć krótkich opowiadań dla ducha. Jodły. Od gałęzi jodły oderwała się duża i dojrzała szyszka, a następnie potoczyła się w dół, po zboczu góry. Podskoczyła na wystającym kamieniu i z głuchym odgłosem wpadła w wilgotne, dobrze nasłonecznione zagłębienie. W tej właśnie chwili po ziemi rozsypała się garść nasion, wyrzuconych ze swego wygodnego mieszkanka. Hurra! Wykrzyknęły równocześnie nasiona. Nadszedł nasz czas! Z entuzjazmem zaczęły zagłębiać się w ziemi. Szybko jednak spostrzegły, że ich duża ilość stwarza pewne trudności. Posuń się trochę, bardzo cię proszę. Uważaj, kłujesz mnie w oko. Trącając się i popychając, wszystkie nasiona w końcu znalazły sobie miejsce, by wykiełkować. Wszystkie prócz jednego. Uważam was za bandę nieudaczników. Dorodne i silne nasionko jasno przedstawiło swoje zdanie. Tak bardzo jesteście stłoczone, że zabieracie sobie nawzajem miejsce, dlatego wyrośniecie powykrzywiane i zabiedzone. Nie chcę mieć z wami nic do czynienia. W pojedynkę będę mogło stać się wielkim, wspaniałym i imponującym drzewem. Samo. Z pomocą deszczu i wiatru nasionku udało się oddalić od swych braci i samotnie zapuścić korzenie na szczycie góry. Po latach, dzięki śniegowi, deszczom i słońcu, wyrosła na wspaniałą, młodą jodłę, która górowała nad doliną. Tymczasem jej rodzeństwo stało się lasem, dającym cień i odpoczynek podróżnym oraz górskim zwierzętom. Trudności jednak nie brakowało. Stój spokojnie i zabierz swoje konary, strącasz moje igły. Zabierasz mi słońce, posuń się trochę. Przestaniesz wreszcie targać mnie za włosy? Samotna, pełna pychy jodła patrzyła na to z ironią. Ona miała tyle słońca i przestrzeni, ile chciała. Jednak pewnej nocy, a było to pod koniec sierpnia, gwiazdy i księżyc zniknęły za groźnymi chmurami. Wiatr gwizdał i wirował w coraz mocniejszych porywach, a potem nadciągnęła niszcząca nawałnica. Jodły w lesie, drżąc, przytuliły się do siebie, dzięki czemu chroniły się wzajemnie i podtrzymywały.
Gdy burza ucichła, drzewa były wyczerpane długotrwałą walką, ale wszystkie przetrwały. Wszystkie z wyjątkiem jednego. Z dumnej, samotnej jodły pozostał jedynie pełen drzazg kikut stojący melancholijnie na zboczu góry.
Drodzy, do zobrazowania usłyszanego opowiadania Ferrero postanowiłem posłużyć się dwoma prostymi eksperymentami. W pierwszym posłużę się po prostu świeżymi patykami jednej, jednego drzewa, jednego krzewu. Jeden jest wyraźnie grubszy, pozostałe, jak widzicie, są cienkie, ale są też i różne. Jedne są dłuższe, drugie są krótsze, są powyginane. Po prostu tak jak w życiu bywa. Pojedynkę łatwo się łamią. Zobaczymy, co z tym grubym. Czy da się go złamać w pojedynkę? Spróbujmy. Opiera się, ale niestety ulega. Ulega. Natomiast te, chociaż są cienkie, ale jest ich wiele, spróbujemy złamać je, biorąc je razem, kiedy są wspólnie. Spróbujmy to zrobić. Naprawdę staram się zrobić to z całej siły, jaką mam. I niestety nie daję rady. W pojedynkę tak. O, proszę. Pojedyncze, ale wspólnie niestety nie dam rady. Trzymają się dobrze. Drugi eksperyment do, będzie, będzie polegał na tym, że do tej planszy przykleję jedno pudełko zapałek większe i pewną, pewien zestaw, piramidkę yy, złożoną z ośmiu połączonych pudełek zapałek. Są one pomalowane, żeby zobrazować, że tak jak i gałązki są różne, bo tak jak i człowiek jest różny. To chwilę zajmie mi czasu, zatem za chwilę drugi eksperyment. Zatem przygotujmy drugi eksperyment.
Przykleimy duże pudełko zapałek, dużo kleju. O. I teraz będziemy przyklejać te pudełka mniejsze w różny sposób do siebie. Zobaczymy, jaki będzie efekt. O, pewnie się domyślacie. No, ale ważne jest zobaczyć efekt naszego eksperymentu. Za chwilę dalszy ciąg programu. Wszystko gotowe do drugiego eksperymentu. Duże pudełko zapałek przyklejone, trzyma się. Małe pudełka zespolone ze sobą, także przyklejone. Zobaczymy, które wytrzyma. Do tego użyję taranu w postaci główki czosnku na długiej łodydze. Najpierw uderzymy, no jak, w co? Niech będzie. Te małe pudełka spróbujmy. Nie rusza nic. Jeszcze raz, nic. Spróbujmy teraz uderzyć w to duże pudełko stojące osobno. Bez niczego. Nasz eksperyment chyba się powiódł. Szczęść Boże. Skończyły się eksperymenty. Czas na krótką refleksję. Pomaga nam święty Dominik Savio, który jest patronem dnia dzisiejszego w naszej ojczyźnie, patronem salezjanów, patronem młodzieży. On, który miał taki sam problem jak każdy człowiek, jak każdy z nas. Z natury jesteśmy ludźmi, którzy potrzebują coś znaczyć, potrzebują coś osiągnąć, szukają niejednokrotnie pierwszego miejsca. Cóż, tak już jest. Chcemy się wszystkim podobać. Chcemy zajmować pierwsze miejsce na zawodach. Chcemy mieć najlepszą aparycję. Tak już jest z człowiekiem. To powoduje, że niejednokrotnie izolujemy się.
Nie chcemy być z innymi, uważamy ich czasem nawet za gorszych. Zdarza się nawet, że i gardzimy drugim człowiekiem. I stajemy często poza innymi ludźmi. Nie chcemy mieć z nimi, z nimi nic wspólnego. Czasem z tego powodu cierpimy. Ale niestety taki już jest człowiek. Czy jest jakieś wyjście? Święty Dominik Savio znalazł takie wyjście w szkole świętego Jana Bosko, w oratorium. Zebrał wokół siebie takich samych młodych chłopaków, aby tworzyć z nimi towarzystwo radości, które mogłoby innych zachęcać do bycia dobrymi ludźmi przez radość, przez zabawę, przez modlitwę. Nie tylko ja sam dla siebie, ale także z innymi. Bo jak widzieliśmy w tym opowiadaniu i w naszych eksperymentach, warto jest być razem. Niewiele rzeczy można zrobić w pojedynkę, a niektóre powodują, że człowiek, choćby nie wiem jak chciał, jak się naprężał, nie jest w stanie pokonać sam siebie. Z drugim człowiekiem, chociaż ten drugi jest też inny, powyginany, czasem szorstki, ma, ma różne braki, różne kolce, to jednak można z nim wiele wspólnego dobra uczynić. Wspólna zabawa, wspólna praca. Wyobrażacie sobie, żeby zagrać mecz piłki nożnej w pojedynkę? No, jeden na jeden można, ale co to za mecz? Czy wyobrażacie sobie, że drużyna koszykarska oparta jest tylko na jednym zawodniku? Czy wyobrażacie sobie, że siatkówkę można wygrać w pojedynkę? Czy wyobrażacie sobie, żeby rodzina była w pojedynkę? Żeby każdy szedł w swoją stronę? Kiedy istotą rodziny jest bycie wspólnie, tworzyć, tworzyć wspólnotę, być razem w tym, co piękne, co zwycięskie, co raduje, ale także wtedy, kiedy, kiedy są rzeczy trudne, kiedy trzeba się wysilić, kiedy są trudności, cierpienia. Myślę, drodzy, że bardzo dobrze jest być razem. Chociaż czasem trzeba pokonać te trudności. To, że ten drugi jest trochę inny, trzeba pozwolić mu być trochę innym, trochę powyginanym, trochę szorstkim. Dlatego tak ważne jest w byciu razem przebaczenie.
Ale także umiejętność ustępowania, rezygnowania z tego własnego znania, z własnego widzimisię. Iść razem nie jest łatwo, ale niezwykle pięknie jest iść razem, budować swoje życie z drugim człowiekiem. To jest wspólnota. Ta wspólnota oparta jest na miłości, na przebaczeniu, zrozumieniu, współpracy. Niejednokrotnie na wybaczaniu sobie i to wiele razy dziennie. Znowu ta zachęta na koniec. Próbujmy budować nasze życie razem. Szczególnie teraz, kiedy są te trudności, jakie przeżywamy, te przeciwności, kiedy nas często drudzy denerwują, złoszczą bardziej niż kiedy indziej. Rezygnujmy trochę z siebie, z własnej szorstkości, z szukania siebie, z własnej niezależności. To nie znaczy, że nie jesteśmy wolni. Wręcz przeciwnie. Zapraszam Was, módlmy się o ten dar jedności wzajemnej. Jestem dzisiaj w świetlicy małych dzieci. Smutno jest bez Was. Pusto. Modlę się o to, aby przyszedł już czas, aby to miejsce się na nowo wypełniło waszym gwarem, śmiechem, pomysłami i wspólną pracą i radością. Do zobaczenia. Do wspólnego Alleluja i do wspólnych zajęć. Z Bogiem zostańcie.